W ostatnim odcinku z Dying Lighta dużo się działo, spotkaliśmy Waltza, niestety nie udało się go pokonać, bo okazało się, że chłop jest ostro zmodyfikowany genetycznie, przyjął 5 szczepionek naraz na znaną nam dobrze chorobę, ale pewna snajperka uratowała nam życie, dostaliśmy się do Central Loop, jak widzicie tutaj na mapie. Wcześniej zwiedzaliśmy te tereny, teraz jesteśmy na tych terenach. Widz napisał mi w komentarzu, że jeszcze będę mógł tutaj wrócić, więc nie będzie problemu, żeby przejąć z powrotem tą strefę dla stróżów prawa. Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję za wszystkie komentarze, cenię sobie wasze rady. Dziękuję za kciuki w górę, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wszystkie dzwonki. Zachęcam, żeby zostawiać, żeby być na bieżąco. I przy okazji dostaliśmy też paralotnię, więc teraz możemy latać, możemy się nauczyć latać. Patrzcie to. Cyk, lotnia i stabilizujemy lot. Dobre, co? Kurde, ale będzie dzisiaj fajny odcinek. Będziemy zwiedzali miasto, będziemy sobie latali. Porozmawiajmy z Lawan.
Nieźle, jak na żółtodzioba.
<laughs> Myślałem, że będzie trudniej.
<clears throat>
Nadal nie wierzę, że to się dzieje.
Myślę, że to Waltz włączył prąd.
Właśnie, on włączył prąd.
Ale dlaczego miałby to robić? Nigdy nikomu nie pomógł.
Tylko że wyłączył potem.
Dlaczego miałby przywrócić ludziom prąd?
Przecież nie ma.
Jesteś pewien, że to on?
Wyłączył.
Użył klucza GRF w fabryce aut. Wtedy włączyły się światła.
Ma to sens. Lata temu wojsko przejęło tę fabrykę, żeby zagarnąć ogniwa energetyczne.
Ogniwa energetyczne?
Nie miałam pojęcia, że nadal działają i mogą zasilić pół miasta. Pilnuj tego klucza, Aiden. Cholera wie, do czego jeszcze służy.
No, do twojego pasa cnoty pewnie.
Pośpieszmy się z tą podstacją.
<laughs> Haha. Ale teraz Forest śmiesznie powiedział. Tak, tutaj szyby wentylacyjne mogą nas wyrzucać w powietrze. Będziemy sobie to testowali. Mam za tobą jechać, jo. Odpalamy tutaj nasz spadochron i patrzcie, kieruję się nad to.
Nieźle. Ale jak chcesz być lepszy ode mnie, to ćwicz.
Nie wiedziałem, że to wyścig.
I wyrzucamy w powietrze i możemy lecieć dalej.
To zawsze jest wyścig.
Zawsze jest wyścig. Aha, ta lotnia mi wytrzymałość zużywa. Kurde, ciekawe. Dziwne trochę, że mi zużywa wytrzymałość. Przecież się nie męczę, ale dobra. Cyk. Jednak wolę tradycyjny parkour niż latanie lotnią, ale mały tutorial latania musi być, bo musimy się nauczyć.
<laughs> Tutaj. Dużo lepiej, Aiden. Chociaż nadal poddajesz się wiatrowi.
Dobry jestem, co? Dobry jestem.
A to ty masz go kontrolować.
Haha. Skąd ja mam... Jak ja mam zdecydować, w którą stronę ma wiatr lecieć? Przecież nie ode mnie zależy. Łe! <laughs> To skontrolowałem wiatr. Teraz to skontrolowałem. No dobra, widzowie, tak szczerze to nie chciałem nawet tam wylecieć, bo wiedziałem, że tu są <laughs> lekarstwa. Specjalnie spadłem, żeby sobie tu popodnosić wszystko, bo mało leków mamy. Zrobiłem to specjalnie.
Okej, lecimy jeszcze raz na górę. Dobra, jestem z powrotem. Sorry, że się nie nagrało, ale chciałem zrobić wam cięcie. Opuściłem obszar misji, poszedłem trochę do tyłu, no i gra stwierdziła, że przegrałem i mnie zabije. No kurde! Ej, no i znowu ten sam problem! Przecież kliknąłem Z! Ale to jest zjebane, przecież ja to klikam, a to się nie otwiera. Ale bez sens. Dobra, przynajmniej teraz się udało. Kurde, ale się denerwuję w tej grze. Bo klikam Z, powinno się otwierać, a się nie otwiera. No co to ma być? No, żałosne. Dobra, ale <laughs> jesteśmy i lecimy dalej.
Okej, stąd jest już całkiem blisko do podstacji.
Pod stacji.
Dotrzyj tam i ją włącz.
Pod stacji mieszkają podludzie?
Jak to, sam?
Jesteś dużym chłopcem. Ogarniesz to. Przy stacji metra jest kolejna. Ja się nią zajmę. Jeśli uda nam się chociaż z jedną, to z czasem włączymy wszystkie.
<laughs> Podstacja. To jest chyba do włączania prądu, tak?
Ale jak mam ją włączyć?
To żadna filozofia, Aiden. Te systemy są stare.
Wow, myślisz, że co ja elektronikiem jestem?
Musimy się upewnić, że bezpieczniki i kable działają.
Elektrykiem? Czy ja do niej dojdę, to ona za chwilę odpala spadochron i ucieka. Poleciała się, już się nie widać nawet. No dobra. 300 metrów jakaś podstacja. Czy to będzie tu? Rozumiem, że tutaj mam wyskoczyć. Ło! Ale mi w powietrze wywaliło. Dobre to było. O kurde. Dobra, jak uda się dolecieć nad ten tutaj dym. O, może nad ten dym, ten jest bliżej. Dwa tutaj widzę.
Ta paralotnia mogłaby latać szybciej?
To wyrzuci mnie w powietrze.
Możliwe, ale to raczej pytanie do rzemieślnika.
Do Alberto pewnie. Dawaj, dawaj, dawaj! O, złapałem się. Okej, 160 metrów i zaraz będziemy. Wiem, że tu pełno oponentów, ale się tym nie przejmuję. No kurde, dolecę? Dobra, doleciałem. Ja chyba muszę przytrzymać Z, a nie kliknąć.
Takie paralotnie były ulubionymi zabawkami nocnych biegaczy.
Tak mi się teraz zaczyna wydawać.
Należysz do nich?
Ło, ale mnie wiaterek podbija.
Ja? Do nocnych biegaczy? Ha! Chciałabym. To byli goście, Aiden.
Ugh.
Prawdziwi bohaterowie.
To Hakon był nocnym biegaczem.
Jedyne, co mnie z nimi łączyło, to używki.
Używki.
Ale może kiedyś.
Ćpała z nimi. Ugh. Dobra, jestem. Już w sumie jesteśmy na miejscu prawie 80 metrów. To jest ta podstacja, jo? A to nie jest to miejsce, skąd ona do mnie strzelała przypadkiem? Mi się wydaje. Czemu to miejsce jest pode mną teoretycznie? A widzicie? Pode mną jest 20 metrów. Aktywuj stację elektryczną. A, przejmę strefę. Ciekawe, czy będę mógł wybrać, dla kogo ją przypisuję. Kurde, zarąbiście, co? Bez problemu sobie skaczę z takich wysokości, krzywda mi się nie dzieje. Jeszcze nawet jakbym chciał, to mogę lotnię odpalić.
Ciekawe, czy można rozwijać jakoś tę umiejętność lotni.
Ej, ty! Widziałeś w tej okolicy renegatów?
O, specy.
Nie.
Widzicie, szeregowy? Uspokójcie się i dajcie Aglotowi myśleć.
A o czym tu myśleć? Wracajmy do bazy.
O twojej starej.
A co ty w ogóle za jeden?
Twój stary.
Oferuję wam pomoc.
Wróciłem z mlekiem, witaj synu.
Sprawdzę, co stało się z prądem.
<laughs>
Wiecie coś na ten temat?
To ścisła tajemnica wojskowa.
Myślimy, jakby się tu dostać na górę.
Ojejku.
To może od razu przekażmy mu wszystko, wszystkie rozkazy.
Może wejdźcie. Ten jaki oprażony dzieciak.
A co to za wielki sekret? A? Musimy zmusić ten złom do działania i tyle.
Mój kolega bardzo uprościł sprawę, ale mniej więcej o to chodzi. Wszystkie znaki wskazują na to, że znów mamy elektryczność. Stoimy właśnie przy podstacji.
No tak.
Takie obiekty są w stanie doprowadzić prąd do różnych części miasta.
No co ty nie powiesz. Ale z ciebie Einstein.
Musimy przywrócić sprawność obecnym tu urządzeniom.
Czyli mamy je włączyć.
Wow, ale kurde, geniusze.
Niestety bez sprzętu wspinaczkowego nie jesteśmy w stanie się do nich dostać.
<laughs> Geniusze, nie? Ech.
Mogę się tam wspiąć bez sprzętu.
Zrobiłbyś to? Wyświadczyłbyś stróżom prawa ogromną przysługę.
Mogę ci kopa na łeb wyświadczyć, jakbyś chciał na przykład.
Pajace!
Renegaci!
Ciągniecie do tego światła jak ćmy! I równie szybko płoniecie!
Walki grupowe, lecimy!
Co on powiedział?
Ustawka!
Chyba coś o swojej matce i kozie.
4 na 4. Coś o swojej matce i kozie.
Especkie czuby! Nie łudźcie się!
Speckie czuby!
Nawet nie powąchacie naszego prądu! Brać ich!
Zaraz ty będziesz wąchał prąd. Dobra, lecimy. Bum, kop na klatę, jazda, pół HP już masz mieć. Od tylca, no dawaj. Dobra, udało ci się mnie trafić. Ale łysy jesteś. Łysy z Brothers.
To, co cię czeka, raczej ci się nie...
O, od tylca. O, to jest ten główny renegat. Go trzeba chyba uwalić, bo pokazuje mi jego zdrowie. Dobra, pomogę wam z tymi łotkami, to będzie łatwiej. Ile jeszcze ich zostało? Dwóch tylko? Kurde, tak cwaniakowali, a taki szybki pierdziel dostali, co? Ała, jakim cudem dostałem? Za nim stałem. Dobra, dawaj hajs.
Kurwa, właśnie oberwałem?
<laughs> Ta, no jak mi się wydaje, no. Dobra, aktywuj podstację, porozmawiaj ze stróżami prawa. Porozmawiajmy, idziemy na stację.
Ej, kolego, kto cię nauczył tak walczyć?
Jestem Aiden.
Ej, znacie ten dowcip?
Aiden Babejden.
Co mówi kula do gościa, którego przyszyła?
Pif paf, jesteś dziurawy jak ser. Znam cię na wylot.
Znam cię na wylot.
Tak!
O! Zgadłem!
Ale Nitaf, przecież pokroiłeś go maczetą. To broń biała, podczas kiedy kule należą do zupełnie innej...
Bez kitu, suche było.
Dobrze, że jesteś cały.
Nadal chcesz tam wejść, Aiden?
Nie marudźcie.
Rzecz jasna, nie za darmo.
No raczej, że nie za darmo.
No, odpowiednio cię wynagrodzimy.
Kurde, za darmo to jeszcze nikt kopa w dupę nawet nie dostał.
Nie ma co zwlekać.
Jakaś broń by się przydała, co?
Jak będziesz potrzebował pomocy, odezwij się przez radio.
Właśnie, ja łuk dostałem. Zapomniałem z niego korzystać.
Aglot zna się na elektronice.
Miej tylko na uwadze, że stąd nie ocenię skali uszkodzenia aparatury.
Tak, właśnie miałem powiedzieć, że mam to na uwadze.
Aglot ma smykałkę do elektroniki.
Smykałkę. Zapomniałem korzystać z tego łuku.
Teraz jest właściwy moment na tę operację.
Patrzcie, my mamy łuk. Jak w ogóle on wygląda?
Nie stwierdzono tu zagrożenia, bądźcie w gotowości.
Jak anulować strzał? Łe! Ej, jeszcze coś wybuchło przypadkiem.
Co to było?
Kurde. Dobra, ja lepiej to anuluję, bo to odpierdzielam. A ile ja mam strzał? Strzały są skończone, czy nie? 22. Dobra, to trzeba będzie dokupić, jak będę tutaj w jakimś sklepie.
Masz się za spryciarza, co?
Sorry! No przypadkiem wybuchło! Nie wiedziałem nawet, gdzie celuję, testowałem dopiero tą broń. Dobra. Inhibitory tam przy okazji ogarniemy, może jakaś wytrzymałość nam podskoczy, zobaczymy, co z tego będzie. Ale póki co trzeba się tutaj bić na górę. I szukamy jakiejś drogi. Dobra, widzę już, że tędy trzeba będzie wejść. Pewnie trzeba będzie otoczyć ten cały budynek. Ty! LOL! Znowu spadłem. Doskoczę? Dobra, z shiftem doskoczyłem, więc widzicie, shiftik się tutaj przydaje. Przejdziemy tutaj. Ale na razie nie widzę tutaj jakiegoś wejścia, aż tak szczerze. Otoczyłem sobie na razie cały budynek dookoła i tyle mi z tego przyszło. Na pewno trzeba wejść tu. Trzeba by się dostać tutaj i bym mógł wejść tutaj wtedy do okna. Aha, wystarczy, że ja tutaj wskoczę. Dobra, już widzę. Patrzcie, pokażę wam. Dobra, czekajcie, bo on chyba downa złapał. Skakujemy tu. Patrzcie, już widzę wejście. Trzeba wejść tu i tam będzie można wejść do środku budynku. Środku budynka? No wiecie, dobra, polski język, trudny język. Lecimy. I teraz tutaj, przez tą rurę, domyślam. Przejdźmy dookoła. I jesteśmy na miejscu. Cyk.
Jestem.
Jestem, udało się.
I jak tam?
Ktoś musiał się bardzo śpieszyć, kiedy to odłączał.
Ale elektroniki dużo tu jest.
Podejrzewam, że przerwano główny obwód. Znajdź przewód i podłącz źródło prądu do przekaźnika. Powinno zadziałać.
Czyli bawimy się w kabelki, wszystko jasne. Stacja elektryczna, zepsute połączenia, skrzynki elektryczne, oświetlenia witryn sklepów. Ogólnie w Niemczech ostatnio zakazali oświetlania sklepów, że tak powiem, witryn sklepowych, banerów i tak dalej, bo teraz wiecie, jest kryzys na świecie. Nie wiem, czy wiecie, <laughs> ale zarymowałem, dobra. Jakieś kabelki, przewody, czym ja to wszystko biorę? Gdzie są te kable, które ja mam kliknąć? Proszę mi je wykryć.
O, Lawan.
Zgłoś się.
Hej, jestem na szczycie podstacji.
Zgłaszam się.
Staram się włączyć zasilanie przekaźnika.
Gdzie te kabelki?
Tutaj to nie było wcale takie łatwe. Na pewno dasz radę?
Spotkałem grupkę SPK-ów.
O, już ty się o mnie nie martw.
Nie byli w stanie sami się wspiąć.
To dlatego się nie kontaktowałeś.
Tak.
Żałuj, że ich nie poznałaś. Jeden lepszy od drugiego.
Wiesz, że ta współpraca będzie kosztować?
O! Mam jakieś kable.
SPC bywają w porządku, ale nie pomagają z dobroci serca.
Gdzie ja mam to podłączyć?
Bez nich nie wiedziałbym, jak się do tego zabrać. Zresztą oni są na dole, a ja tutaj.
Dobra, mamy wspólny cel. Mi też zależy, żeby to odpalić.
Ciężki wybór, co? Ja bym ich olała, no bo mają od tego własnych ludzi.
Gdzie ja mam to podłączyć?
Poza tym, co z wolnymi obywatelami? Ktoś musi stanąć po ich stronie.
Tego nie mogę.
A jeśli nie my, to kto?
Co ja mam z tym zrobić? Może tu na górę?
Przemyślę to.
Tylko nie ociągaj się zbyt długo.
Na pewno to trzeba... Nie, tędy nie przejdę, bo są kraty. Na pewno to trzeba gdzieś podłączyć,
Co?
U mnie wszystko gotowe, a ty się tam opierdalasz?
tylko... Puść przewód, 3 metry.
Ta twoja rywalizacja.
Dalej nie sięgnie, dobra. Rozkminiamy, widzowie, gdzie to podłączyć. Tutaj jest jeden. Może wam to wytnę, co? Bo to pewnie nudne, to nie będę was tutaj zanudzał tym. Ej, widzowie, patrzcie to, przeszedłem tutaj przez jakieś wentylacje, żeby otworzyć te drzwi od środka. I patrzcie, co tu znalazłem. Blaszana maczeta, zobaczcie, ile to ma obrażeń, czekajcie. 52? Czy ja dobrze widzę, że to ma 52 obrażenia? 52 obrażenia! W nocy plus 15%, zarażonym plus 12 i aż 2 czy tam 3 nawet miejsca na talizman. Ja pierdzielę, ale jest moc. Jeszcze tą zużyję do końca, bo mi jej szkoda. Ale kurde, ale broń znaleźliśmy i chyba już wiem, gdzie trzeba te kable podłączyć. Patrzcie. Przynajmniej ten jeden wam pokażę. Wydaje mi się, że po to musiałem te drzwi otworzyć. Do agregatora? No kurde, też nie! Dobra, robię cięcie, szukam dalej, ale zjebana misja, nie podoba mi się. Dobra, jeden przewód udało mi się podłączyć tutaj u góry, to chciałem wam to tylko szybko pokazać. Dobra, widzowie, chyba udało mi się wykonać tą misję. Właśnie ostatni kabel ciągnę. I powinno na styk wystarczyć. Dobra, mamy 3 na 3. I jeszcze pojemnik z inhibitorami jest nade mną.
Podłączyłem. Co teraz?
Włącz jednostkę sterującą. Będzie w sterowni.
Jednostkę sterującą, tam gdzieś, jo.
Robi się.
Dzięki twojej pomocy to miasto będzie bezpieczniejsze.
O, coś działa, działa coś.
Mówię to, żebyś wiedział, że jestem ci wdzięczny i żebyś zrozumiał, że to ważna sprawa.
Dzięki, no. Niesamowita wdzięczność.
Okej.
Zablokowano od środka, trzeba się tam dostać, słuchajcie.
Chyba wypada podziękować.
Ja bym chciał tam wlecieć. Uaa! Doleciał, git. Ej, ja chcę ten pojemnik z inhibitorami, no przecież go nie zostawię, jak to jest 5 metrów ode mnie. Kurde, nie mam pojęcia, jak tam wejść. Szczerze nie polecam tej misji, no jest taka do dupy. Tak mi się ta misja nie podoba.
Tak, jeszcze jakaś skrzynka obok. Dobra, ogarnę wejście i wracam. O, jeszcze tylko wam pokażę, w tej skrzynce tutaj znalazłem jakiś brudny tasak. I to jest chyba kolejna broń, którą masz 50 obrażeń, patrzcie to. Czekajcie, weźmy sobie za tą dwuręczną, bo ta dwuręczna jest do dupy. Brudny tasak, 52 obrażeń, wow. Ale mam teraz broni, co? Regeneracja wytrzymałości przy szybkim ataku, obniżenie obrażenia obniżające poziom równowagi, ty. Kocur. Dobra widzowie, jestem z powrotem, jak debil tutaj 15 minut szukałem wejścia do tych inhibitorów, a się okazało, że jak już podłączyłem te wszystkie kable, trzeba po prostu wjechać windą, nie? A skąd wiem? A stąd, że specjalnie tutaj filmik na YouTubie odpaliłem, żeby zobaczyć. No halo. A, dobra, jadę. Już myślałem, że się coś popsuło. Teraz winda by się zacięła i bym tu utknął, nie? To by były jajca. Dobra, patrzcie, jest! Jest! Jest skrzynka z inhibitorami. Będziemy... Walimy dopalacze. Co to jest? Jakieś bandaże. Wzmagacz odporności, inhibitor. Dwa nawet inhibitory. Dobra, klasa. To sobie otworzę, nie? Bo już mnie dupa boli, że było zamknięte. A ile mi inhibitorów brakuje? Jednego tylko, dobra. I będziemy mieli kolejny upgrade'ik. Odpalamy stację. Ale się namęczyłem, serio. Dobrze, że tego nie nagrywałem, bo... Przekaż stróżom prawa lub ocaleńcom. Co teraz odblokuję? Szybkostrzelne okaleczające działa. Dziesiątki grup zbliżających się wirali. SPC umieszczają działa we wszystkich kontrolowanych przez siebie strefach. Ło, dobra, dajemy dla stróżów prawa. No raczej, że tak. Chociaż można trochę tym, trochę tym dawać, ale myślę, że to się nie opłaca. O, ale się przerobiło na SPK-ów, dobra. Jedziemy, jedziemy. Oh yeah, ale fajnie, jakie tutaj wszędzie flagi, ogień płonie.
Nieźle, nieźle, kolego. Nieźle, he?
No raczej, że nieźle,
Aglot?
Wręcz optymalnie.
kurde.
Oto twoja zapłata, zgodnie z ustaleniami.
Optymalnie. Wręcz optymalnie. Co on mi da?
Bardzo miło się z tobą pracowało, Aiden.
Ja i tak zdobyłem dwie super świetne bronie tutaj.
Z wami też. Trzymajcie się.
Więc jestem ciekawy, co jeszcze od nich dostanę. Co dostałem? 750 hajsu.
Zrobiłeś to.
Jesteś zła?
Nie, twój wybór.
<clears throat> Aha.
Trochę cię rozumiem. Ale sama wybrałabym dobro wolnych obywateli.
A, że ona by wybrała ocaleńców.
Takich podstacji jest o wiele więcej.
No ale nie interesuje mnie to, że ty byś wybrała.
Gdybyśmy je wszystkie włączyli.
Możemy najpierw iść do Rybiego Oka i...
O właśnie, do rybiego oka. Przecież to jest zadanie z początku misji.
Dobra.
Z początku gry.
Widzimy się w kantynie. Będę tam czekać.
Lecimy do rybiego oka. Gdzie to jest? W którą stronę? W tą stronę prawie 500 metrów. Odpalamy paralotnie. Ej, podlecę tutaj, to mnie wystrzeli w powietrze. Patrzcie to. Patrzcie, jak Forest zaczyna ogarniać. Ej, w sumie to walić tą paralotnię. Tutaj mamy haczyk. Ja sobie tym haczykiem wjadę do góry, o. Zarąbiste. Kurde, szkoda, że w prawdziwym życiu tak nie można, wiecie.
Sobie latać. Dobra, wejdźmy tu, żeby się wyżej wybić. No tam bym musiał, ale tam raczej nie dolecę. Dobra, jolo. Odpalam paralotnię, ale tu dolecę. Tu dolecę, wybiję mnie w powietrze i polecimy gdzieś dalej. Kurde, chciałbym się nauczyć lepiej latać na lot. Nie wiem, czy jakieś są, napiszcie mi w komentarzach, czy są jakieś możliwości lepszego latania i upgrade'owania tego, bo ja tutaj jeszcze nie grałem za bardzo. Dobra, okej, doskoczyłem. Teraz trochę parkura do... Dobrze, że tu samochód był, bo bym się zabił, nie? Nawet nie kliknąłem C, żeby zamortyzować upadek. Kurde, wyjedz. Przypał. Musimy wejść tu na górę. Dobra, znowu chyba cięcie walnę. Dużo cięć dzisiaj, bo nie ma co pokazywać, a zanudzać was nie chcę. O! Patrzcie, pojemnik z inhibitorami w pobliżu. Tutaj pod spodem. Tylko chyba musiałbym tego wyjścia szybko załatwić. Żeby pościgu nie wezwał. Szybko na łeb, na łeb, na łeb! Pościg się rozpoczął, ale odwaliłem. Dobra. Pościg 1 na 4, uciekamy. Kurde! Co za burdel! Shit! Gonią mnie! O! Pierdzielaj. Kolejny wyjazd. Dobra, załatwmy go też od razu, bo potem mi będzie przeszkadzał. A tak to ich sobie załatwię. Ucieknę i za chwilę tu wrócimy i te inhibitory odpalimy. Dobra, tędy. Wyżej mogę wejść? No dawaj, nie świruj, że nie sięgasz, właśnie. Ło! A to tam jest bezpieczna strefa, ale tu też jest, okej, tu też jest. Tu jest światło UV, to mi... To jest przywódca gangu! <laughs> To nie dość, że pościg, to jeszcze gang mnie goni. Nie wierzę. I czemu one tu chodzą, jak pościg dobiegł końca? Okej, dobra, ale na szczęście fioletowe gówno też tutaj jest. No dobra, no to dzisiaj sobie tak, odblokuję... Ała! Chyba we mnie strzelają. Dzisiaj sobie odblokujemy tą bezpieczną strefę. Zrobiliśmy też zadanie fabularne. Jedną strefę odblokowaliśmy dla SPK-ów. Ło! Dobra, jestem. I teraz chyba kolejną strefę będę mógł odblokować? Nie. Ha, ja tylko wiatrak wyłączyłem po prostu. Aha, to bez sensu tu wchodziłem. Okej, załatwmy tego gnoja. Rzućmy mołotowa na łeb. Przy okazji spalę tamtych śmieci. Ej, właśnie! Użyjmy trochę łuku. Ja bym chciał sobie postrzelać. Jeszcze w ogóle nie miałem okazji. Kto tu do mnie ładował? Ła! Ale w łeb dostałem. Nawet nie widzę skąd. Nie umiem strzelać jeszcze z tego.
Mi coś zrobiło w ogóle? Dobra, zużyjmy tą broń do końca. Zobaczmy, czy potrafisz latać. Haha! Haha! O ty! Kolejny pierdzielony łucznik. To masz, też se polatasz. No co jest? Jakim cudem on uniki robi przed kopnięciami? Ła! Ty też? Dobra, muszę najpierw trochę... O, łeb mu zdeptałem! Zapomniałem, że mam tą umiejętność. Jak się przewrócą, to im mogę łeb zdeptać, no ta. Sprawdźmy, ile mu zadam obrażeń. Łe, ten łuk nic nie zadaje. Myślałem, że lepszy jest, a to jakieś gówno. Mogłem mu na... Patrzcie, pokażę wam... Ła, znowu w łeb dostałem. Ła! Pokażę wam jeszcze jedną umiejętność. Muszę praktykować, bo ja potem zapominam. No nie, z drabiny, co ty odwalasz? Patrzcie to. Kop na klatę. Wiecie co? A użyjmy tych nowych broni. Co ja się będę tutaj martwił? Jakąś do końca broń używał słabą, jak ja mam tyle fajnych rzeczy. Naura? Co ty myślałeś? Ła, dobra, wyleczmy się. Wyleczmy się, szybkie leczenie. Może do tego ogniska go wkopię, pa. Nie dla psa. O! Ale szybki jest.
Tobie, fiucie!
Ty jesteś fiutem. Nie dla psa. Naura. Co miałeś ciekawego? Kamizelka technika i strzały. Ty, może coś dobrego ta kamizelka. W ogóle ile tu jest rzeczy fajnych w tym mieście. Co mi to daje? A, to jest na broń dystansową. Tylko ta broń dystansowa trochę do dupy. Tylko bluza... Kamizelka technika. Broń jednoręczna, dobra, ja biorę tą kamizelkę. Redukcja obrażeń od ludzi, koszt wytrzymałości PD walki. Pa, fajnie wygląda. Lepsza jest ta kamizelka, bo ten... No bo ten łuk gówno zadaje obrażeń. Może potem łuk jest lepszy, nie? Ło! Ale mi przydzwonił. Może potem łuk jest lepszy, nie mówię, że nie, ale póki co to słabo działa. Co ty próbujesz? Co ty próbujesz? Pa, kopa w jaja dostaniesz, się skończy zaraz. Na kolce cię nabijemy, o. A jakie uniki robi? Ha! Skończyło się. Dobra, gdzie te inhibitory? 20 metrów stąd. Przyćpajmy sobie, będziemy mogli rozwinąć kolejną umiejętność. Tu gdzieś na dole jest. Jak tam wejść? Po drugiej stronie, po drugiej stronie.
Ale kocur, kurde, dużo. Może dzisiaj fabularnie jakoś mocno nie poszliśmy do przodu, ale bardzo się wzmocniliśmy. Mamy dwie mega fajne bronie. Mamy fajną kamizelkę jednoręczną. O, kolejna kamizelka technika. Mamy kolejny punkt umiejętności. Słuchajcie, a to może jakaś lepsza kamizelka technika będzie. Co to daje? Broń jednoręczna 4,2%. Ej, lepsza kamizelka technika. Taka sama, tylko lepsza. Dobra, fajnie, czyli mamy też nową kamizelkę, mamy nową zbroję, mamy inhibitory, jesteśmy wzmocnieni. I właśnie, jeszcze muszę rozdać kolejny punkt wytrzymałość. Czy w HP? A, kurde, co mi tam? Jeszcze wytrzymałość, a następnym razem sobie rozdam w HP. Już 3 paski mam, patrzcie, to już mam aż 3 paski, grubo, co? Cięcia nie będę robił, bo jesteśmy 100 miejsca od... 100 miejsca? Co ja powiedziałem? 100 metrów jesteśmy od miejsca docelowego. Kurde, po tym wczorajszym streamie to megle mi się język dzisiaj plącze, widzowie. Odpalamy lotnię, to mnie wybije w powietrze, tak jest. Polatamy, polatamy, chociaż ta lotnia nie jest mocna. Serio, na razie ta lotnia bym powiedział, że jest całkiem, całkiem słaba. Ale kurde, lubię ją. Jak się rozwinie, o ile się da ją rozwinąć, to będziemy fajnie latali. Ale mi się coś kojarzy, że się da, chociaż ja nigdy jeszcze jej nie rozwinąłem. Kantyna Rybiego Oka. Jesteśmy w Rybim Oku w końcu. Mieliśmy już na pierwszym odcinku, jak dobrze pamiętam, to było nasze zadanie właśnie, żeby się tutaj dostać. No i w końcu jesteśmy.
Dzięki której każdy dzień zaczyna.
Idziemy pogadać z Lawan. Ty, żeby mnie znowu nie powiesili, bo kurde, już mam złe wspomnienia po pierwszym razie, jak do baru wchodziłem. Co oni robią? Na rękę się siłują? Ciekawe, czy będzie można tak się posiłować na rękę. Fajnie było.
Lawan?
Lawan.
Lawan, jesteś? Lawan.
Lawan, are you there?
Lepiej się rozejrzę.
Dobra, będziemy mogli jej tu poszukać. Zaktualizowano cel. O, mogę z tyloma ludźmi gadać, patrzcie.
Skąd się to wzięło?
Z nimi wszystkim mogę pogadać. Szkoda, że się nie mogę na rękę posiłować.
I nagle
Najprawdopodobniej i tak Lawan będzie wiedział. Znaczy Lawan, co ja gadam? <laughs> Najprawdopodobniej i tak barman będzie wiedział, gdzie jest Lawan, bo wiecie, w każdych grach zawsze od barmana można się dowiedzieć takich informacji.
Gdyby prąd powrócił na stałe,
Ale ogarniemy te rzeczy już w następnym odcinku, bo myślę, że to jest dobry moment, żeby go zakończyć, także jak nie zostawiłeś kciuka w górę, to przypominam, żeby zostawić. Dziękuję za wszystkie kciuki, dziękuję za subskrypcję. Przypominam o dzwonkach, bo warto zostawić, żeby żaden odcinek was nie ominął. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia następnym razem. Siema!